Meksyk jest ceniony za swoją bogatą kulturę, tradycje, historię, krajobrazy i kuchnię. Jego gospodarka jest wyceniana na około 1,7 biliona, co czyni go 12. największą na świecie tuż powyżej Australii i Korei Południowej. Jednakże dobrobyt Meksyku jest nierównomiernie rozłożony. Niektóre regiony są znacznie bogatsze niż inne. Na przykład na półwyspie Jukatan Campeche ma standardy życia porównywalne do Francji, podczas gdy pobliski Chiapas ma produkt krajowy brutto na mieszkańca podobny do Bangladeszu. Chociaż dzieli je tylko 430 km, te dwa obszary wydają się być oddzielone światami. Tego rodzaju nierówność obserwuje się w całym kraju. W Meksyku bogactwo po prostu nie przesiąka w dół, nigdy tak nie było. Pierwszy na przestrzeni swojej historii, ta dysproporcja była paliwem dla społecznego niepokoju, rewolucji, a nawet upadku. Dziś 1 na 3 Meksykanów nadal żyje w ubóstwie. Jednakże legislatorzy starają się naprawić sytuację. Meksyk posiada kluczowe składniki do zrównoważonego wzrostu. Jest dostępny drogą morską zarówno z Europy, jak i Azji, a także dzieli lądową granicę ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie ma wspólną strefę wolnego handlu. Teraz rząd ma na celu wykorzystanie tych cech poprzez poprawę infrastruktury, zwiększenie konkurencyjności i przekształcenie Meksyku w zaawansowaną gospodarkę. Wyniki już napływają. W 2023 roku Meksyk został sklasyfikowany jako jedna z najszybciej rosnących gospodarek w G20. Na terenie całego kraju budowane są nowe linie kolejowe, autostrady, porty morskie, lotniska, strefy przemysłowe i strefy ekonomiczne. Meksyk inwestuje dziesiątki miliardów dolarów w ustanowienie nowych łańcuchów dostaw, wykorzystując swoją geografię, aby zdobyć część wielobilionowego globalnego przemysłu wysyłkowego. To ryzykowny zakład, wiele rzeczy może pójść nie tak, ale postęp idzie do przodu i idzie lepiej po utwardzonych drogach. Wyobraź sobie skrót od oceanu do oceanu tak potężny, że może konkurować z kanałem panamskim. Dokładnie to się dzieje na przesmyku Tehuantepec, najwęższym i najmniej górzystym odcinku lądu w Meksyku. Tutaj rząd rozwija ogromny korytarz kolejowy, autostradowy i portowy, aby połączyć port na Pacyfiku w Salina Cruz w Oaxaca z Coatzacoalcos na wybrzeżu zatoki w Veracruz.
Rozciągający się na ponad 300 km korytarz Tehuantepec kosztuje 7,5 miliarda dolarów. Sama kolej zajęłaby mniej niż dzień na przejazd, skracając podróż z Atlantyku na Pacyfik o około 12 tysięcy kilometrów. Choć brzmi to imponująco, to nie jest pierwsza próba Meksyku na międzyoceaniczny korytarz. Pierwszy raz zaproponowany w 1907, międzyoceaniczna kolej, jak była wtedy znana, łączyła stan Oaxaca nad Pacyfikiem z atlantyckim wybrzeżem Veracruz. Odniósł natychmiastowy sukces. Korzystali z niej globalni handlowcy, handel kwitł, a Meksyk zyskał cenny nowy strumień dochodów. Niestety, kilka lat później wybuchła rewolucja. Kolej została zmilitaryzowana, a następnie stopniowo popadła w ruinę. Amerykanie zakończyli ten rozdział na dobre, otwierając kanał Panamski w 1914 roku i to był koniec meksykańskiego eksperymentu. Kanał Panamski już robi wszystko, co ma na celu korytarz Tehuantepec i jeszcze więcej. Ale wiele się zmieniło od czasów XX wieku. Handel kierowany na Pacyfik teraz przewyższa handel atlantycki, napędzany przez gospodarki eksportowe, takie jak Chiny, Japonia i Korea Południowa, wraz z dużym popytem ze strony Ameryki Północnej. Globalne łańcuchy dostaw całkowicie się przesunęły. Statki są większe, koszty ubezpieczeń są wyższe, a kolejki są dłuższe niż kiedykolwiek. To, co czyni korytarz Tehuantepec teraz realnym, to fakt, że kanał Panamski nie jest już tak niezawodny jak kiedyś. Poziom wody w pobliskim jeziorze Gatun jest na rekordowo niskim poziomie, co zakłóca działanie kanału. To doprowadziło do długich kolejek, a niektóre statki czekają nawet do 2 tygodni na morzu. Alternatywnie, statki mogą zapłacić miliony, aby ominąć kolejkę, ale to podważa opłacalność kanału Panamskiego jako skrótu. To czyni korytarz Tehuantepec realną alternatywą, szczególnie dla statków płynących z Szanghaju do Nowego Jorku, co jest jednym z najczęstszych tras w handlu chińsko-amerykańskim. Mimo to korytarz Tehuantepec nie będzie faktycznie szybszy od kanału Panamskiego. Podczas gdy przejście przez kanał Panamski trwa od 8 do 10 godzin, przejazd przez korytarz Tehuantepec pociągiem zajmie około 6-7 godzin. Jednakże, uwzględniając czas potrzebny na załadunek i rozładunek tysięcy kontenerów między statkami a pociągami, podróż mogłaby się wydłużyć do 15 godzin. Więc to nie jest dokładnie szybsze. Mimo to 15 godzin podróży koleją bije na głowę czekanie na morzu nawet do 2 tygodni. Korytarz Tehuantepec oficjalnie otwarto dla pociągów pasażerskich w sierpniu 2023 roku, choć prace nad modernizacją portów na obu końcach linii kolejowej nadal trwają w pełnym tempie. Pod względem pojemności korytarz mógł obsłużyć tylko około 5% handlu kanałem panamskim. Skromny początek, ale ten udział może wzrosnąć wraz z poprawą infrastruktury i pojawieniem się nowych technologii.
Mimo to kanał panamski pozostaje najbardziej efektywnym sposobem transportu towarów z oceanu do oceanu. Korytarz Tehuantepec mógłby zatem uzupełnić kanał panamski, ale nie zastąpić go. Pamiętasz tę trasę z Szanghaju do Nowego Jorku? Biały Dom stara się zmniejszyć swoją zdolność i znaczenie. Od 2016 roku Stany Zjednoczone odłączają swoją gospodarkę od tej w Chinach. Firmy są zachęcane do rozluźnienia więzi i przeniesienia operacji bliżej domu. Nazywa się to near-shoring, a polega na przeniesieniu łańcuchów dostaw dla amerykańskich firm do Stanów Zjednoczonych lub do kraju sąsiedniego. Meksyk ma wiele do zyskania na tej zmianie. Dzieli 3145 km granicy z Stany Zjednoczone, przecięte 50 przejściami granicznymi przez trzy strefy czasowe. Nie dziwi więc, że relacje handlowe między nimi są dość mocne, szczególnie na korzyść Meksyku. Od przystąpienia do Północnoamerykański Układ Wolnego Handlu w 1994 roku Meksyk przesunął swoją gospodarkę z rolnictwa i ropy na bardziej skoncentrowane na pracy towary przemysłowe. Nadwyżka handlowa wygenerowana przez Północnoamerykański Układ Wolnego Handlu zwiększyła rezerwy walutowe Meksyku z 6,40 miliarda w 1994 roku do 214 miliardów do 2023 roku 2000. To miało efekty uboczne na gospodarkę. Korzyści z zatrudnienia znacznie się poprawiły, a pojawiły się nowe sektory, które wymagają wyższego poziomu umiejętności niż tradycyjne prace rolnicze czy prace niewymagające kwalifikacji. Wraz ze wzrostem liczby bardziej wymagających stanowisk, pracownicy są zachęcani do poszukiwania wyższego wykształcenia i szkolenia. W efekcie siła robocza Meksyku stale rośnie pod względem umiejętności, skali i zakresu. Wiele północnych regionów Meksyku, blisko granicy, stało się centrami produkcji dla Stanów Zjednoczonych. Ta aktywność gospodarcza jest nawet widoczna na mapie, z północnym Meksykiem wykazującym znacznie większą aktywność gospodarczą niż regiony centralne i południowe. To dość niezwykłe, ale ta sama mapa podkreśla również główny problem – nierówność majątkowa. Na przykład Nuevo León ma standardy życia podobne do niektórych krajów europejskich, podczas gdy Zacatecas, zaledwie 400 km na południowy zachód, ma produkt krajowy brutto przy parytecie siły nabywczej na mieszkańca, które jest co najmniej dwa razy niższe. Nierówność majątkowa zawsze była problemem w Meksyku. Całe rządy upadały z tego powodu, czy to przez gwałtowną rewolucję, czy przez demokratyczne wybory. Nawet teraz Meksyk ma drugi najwyższy poziom nierówności dochodów w Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju.
Nearshoring oferuje potencjalne rozwiązanie, które może pomóc zmniejszyć tę lukę. Dla łańcuchów dostaw działających między Azją Wschodnią a wschodnią połową Stanów Zjednoczonych Meksyk prezentuje unikalną okazję. Widzisz, wzdłuż brzegów korytarza Tehuantepec są plany budowy wielu platform logistycznych. Oznacza to, że podczas gdy statki towarowe cumują i rozładowują kontenery na pociągi, niektóre towary mogą zatrzymać się w meksykańskich obiektach do dalszego przetwarzania, zanim zostaną ponownie załadowane, aby kontynuować swoją podróż do przeciwnego wybrzeża. Do tej pory zlecono budowę 10 parków przemysłowych. Będą one gospodarzami obiektów produkcyjnych dla przemysłu elektrycznego, elektronicznego, motoryzacyjnego, części samochodowych, transportowego, farmaceutycznego i petrochemicznego. Oznacza to, że firmy produkujące części zamienne do smartfonów, komputerów i samochodów mogłyby przenieść się do parków przemysłowych w Meksyku i produkować te same przedmioty, ale robić to bliżej rynku amerykańskiego. Chiny nadal zachowałyby kluczowe przewagi w inżynierii, ale ich produkt krajowy brutto na mieszkańca jest podobny do meksykańskiego, co oznacza, że koszty pracy byłyby mniej więcej takie same w Meksyku, jak są w Chinach. Jeśli nawet ułamek wielomiliardowego rynku elektroniki, motoryzacji, farmaceutyki lub przemysłu półprzewodnikowego przeniesie się do Meksyku, mogłoby to znacznie pobudzić gospodarkę. Meksyk zyskałby miliardy dolarów z handlu i opłat drogowych. Przenosząc produkcję, nearshoring mógłby również zmniejszyć wpływ Chin, jednocześnie wzmacniając stabilność w Meksyku, dwa cele, które silnie rezonują z amerykańskimi ustawodawcami. Firmy na całym świecie są przyciągane perspektywą przeniesienia produkcji do Meksyku, częściowo ze względu na duże ulgi podatkowe. Tesla, Unilever, Bombardier, Dell i BYD ogłosiły plany otwarcia tam swoich zakładów. Biznes kwitnie. W pierwszej połowie 2024 roku zagraniczne inwestycje osiągnęły rekordowe 31 miliardów dolarów. Tymczasem w lutym 2024 roku Meksyk wyprzedził Chiny, stając się głównym dostawcą towarów do Stanów Zjednoczonych. Wynikające z tego efekty domina mówią same za siebie. Pod względem regionalnego wzrostu gospodarczego Oaxaca, gdzie buduje się wiele parków przemysłowych, kwitnie. W 2023 roku jej gospodarka wzrosła o imponujące 8 punktów 2%. Nearshoring działa i to nie tylko dla amerykańskich firm, ale także dla chińskich i europejskich przedsiębiorstw.
Nowe amerykańskie ustawy wymagają, aby pewien procent towarów był produkowany w Ameryce Północnej, aby być zwolnionym od cła. Na przykład samochód musi być wykonany w co najmniej 75% w Ameryce Północnej, aby być wolnym od cła w Stanach Zjednoczonych. Dlatego chińska firma produkująca samochody elektryczne BYD planuje otworzyć zakłady montażowe w Meksyku i uzyskać etykietę Made in Mexico, dzięki czemu jej samochody mogą ominąć cło. Podobnie, im więcej ceł wprowadza Stany Zjednoczone Ameryki, tym atrakcyjniejszy staje się Meksyk dla nearshoringu. Meksyk zatem wyróżnia się jako wielki zwycięzca w handlowej wojnie Stany Zjednoczone Ameryki, Chiny i to może trwać dalej. Rząd Meksyku szacuje, że jego parki przemysłowe przyniosą około 50 miliardów dolarów prywatnych inwestycji do roku 2050 i stworzą do 550 tysięcy miejsc pracy na miejscu. Ten wzrost pomoże równomierniej rozdzielić bogactwo po całym kraju. Regiony, przez które przechodzi korytarz Tehuantepec, Oaxaca i Veracruz, należą do najbiedniejszych w Meksyku, podobnie jak ich okolice. Możliwości ekonomiczne są ograniczone i nieczęste. Dlatego, przekształcając ten obszar w centrum logistyczne i produkcyjne, rząd ma na celu tworzenie miejsc pracy, pobudzanie lokalnych przemysłów i przyciąganie zagranicznych inwestorów, zwłaszcza w sektorach takich jak motoryzacja, elektronika i dobra konsumpcyjne. Pozostaje jednak wiele wad, a wiele z nich jest uzasadnionych. Sukces korredora zależy od koordynacji rządu meksykańskiego na szczeblu federalnym, stanowym i lokalnym. Historycznie Meksyk zawsze miał problemy z taką centralizacją władzy, która nie jest tak prosta, jak to brzmi. Na przykład, kiedy korytarz przechodzi przez ekosystemy i lokalne społeczności, grupy rdzennych mieszkańców i organizacje środowiskowe mogą zgłaszać zastrzeżenia. Ponadto Meksyk nie jest dokładnie najbezpieczniejszym miejscem do prowadzenia biznesu. Jeśli zorganizowana przestępczość lub niestabilność polityczna zagrażają infrastrukturze korytarza, zaufanie inwestorów może gwałtownie spaść. To z kolei daje lokalnym kartelom i radykalnym bojówkom znaczne możliwości negocjacyjne w kontaktach z państwem, więc Meksyk będzie musiał to jakoś kontrolować, na jeden czy drugi sposób. Jeśli mu się to nie uda, jego korytarz może zostać poddany surowej kontroli. W 2023 roku rząd zrobił właśnie to. Aż 1000 żołnierzy zostało rozmieszczonych w kluczowych miejscach, aby zabezpieczyć odcinek starej linii kolejowej należącej do prywatnej firmy. Stąd bezpieczeństwo jest kluczowe dla sukcesu korytarza.
Na koniec, Meksyk boryka się z tymi samymi problemami, co inne destynacje nearshoring, a mianowicie zawyżonymi cenami. Według Meksykańskiej Izby Przemysłu Budowlanego, kiedy Tesla ogłosiła plany budowy fabryki w Nuevo León, lokalne ceny na cement i stal zbrojeniową wzrosły o 25%. Tymczasem ceny nieruchomości w pobliżu poszły w górę, a lokalne płace minimalne wzrosły nawet o 20%, co sprawiło, że praca stała się droższa. Jeśli te tendencje się utrzymają, Meksyk może ryzykować cenami, które zniechęcą firmy do przenoszenia się. Jednak, pomimo ryzyka, meksykańskie centra logistyczne i produkcyjne mogą się opłacić. W mniej rozwiniętych obszarach odnowiona aktywność gospodarcza może przynieść możliwości dla miejsc pracy, wzrostu i dobrobytu. Ubóstwo by się zmniejszyło, a mogłaby powstać bardziej zrównoważona gospodarka regionu. Stanie się następnym wielkim hitem może zająć trochę czasu, ale czasami najlepszym sposobem na radzenie sobie z problemami jest dorobienie się fortuny.